Ta długa Ewangelia odsłania nam największą tajemnicę uniżenia Syna Bożego ponad wszelkie wyobrażenie. Tajemnicę, która pozostaje tajemnicą, chociaż jest odsłonięta. W dzisiejszej Ewangelii jest kilka miejsc, w których widzimy, że Chrystus odsłania, mówi zupełnie otwarcie, odsłania to, co się dzieje. Odsłania zdrajcę. Zdrajca potwierdza, czy to ja? Tak, ty. On robi swoje. Pod przysięgą jest zapytany przez Kajfasza. Zaklinam cię na Boga żywego, czy ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego? I on mówi, tak, ja nim jestem. Piłat go pyta, czy ty jesteś królem żydowskim? On mówi, tak, ja jestem. I Piłat widzi, że w tym nie ma winy, czyli że to królowanie nie jest z tego świata. Piłat to widzi. Jeszcze ma upomnienie od swojej żony, żeby się w to nie mieszał. Wszyscy widzą, co się dzieje. Wszyscy krzyżują. Jakże często jest tak, że w naszym życiu my też widzimy, że coś jest złego, a i tak w to idziemy. To mówimy, idziemy w zaparte. Jezus to jest chyba największa z tajemnic. Tak jak patrzę na Ewangelię. Jezus pozwala się tak potraktować. Bóg pozwala się tak znieważać. I bierze na siebie nasze grzechy, bierze na siebie to całe sponiewieranie. Jego odpowiedzią jest, jak wiemy z innych opisów ewangelicznych, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Największa z tajemnic. Że Bóg nie wziął prostej drogi, nie wybrał tej ścieżki, żeby po prostu powiedzieć, ja wam przebaczam, już. On chciał, żeby się dopełniła miara zła, po to, żeby się dopełniła miara miłości. Dzisiaj trzeba, żebyśmy też sobie uświadomili, że każdego z nas Bóg zbawia tą samą logiką. To znaczy nie ma łatwej ścieżki. Nie będzie na skrót.
Jeśli chcemy uczestniczyć w życiu Jezusa, żebyśmy byli tam, gdzie On jest, to trzeba, żebyśmy szli z Nim tak, jak On szedł z Ojcem. Niełatwo. Pod górkę. Cały czas. Ale jeśli się chce wejść na szczyt, jak powtarzał święty Jan Paweł II, to nie ma innej drogi. Trzeba iść pod górę. Nawet jeśli to jest góra krzyżowa, Golgota. Trzeba wejść na szczyt i dać się tam ukrzyżować, poniewierać, niszczyć. Jezus mówił, nie sprzeciwiajcie się złemu. Pokazał, co to znaczy. Chociaż pokazuje to w sposób tak otwarty. Patrzcie, moi drodzy, nadal jest to tajemnica. Więc w tym trudnym czasie, jaki nam Pan Bóg daje dzisiaj, starajmy się sercem w tę tajemnicę wejść, zanurzyć się w nią, dać się jej przepalić, aby życie Chrystusa nas mogło napełnić, gdy nadejdzie pora.